Siemanko, z tej strony BONDEK Pro. To kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, udostępnijcie ten film znajomym. W tym odcinku, widzowie, chcę wam pokazać, jak otworzę sobie na przykład Big Boxa, coś w tym rodzaju na moim głównym koncie. To szybko na koncie ninja.pl wchodzę. Co on ma tak nisko to wbite wszystko? Dzisiaj widać, że nie grał ninja.pl, kurde. A szkoda, bo bym z nim chętnie pograł. Macie jeszcze 9 zadymiarzy do odblokowania. Wchodzę na wszystkie moje konta, widzowie, bo mam ich naprawdę bardzo dużo. Odbieram wszystkie rzeczy za darmo, bo głównie o to właśnie chodzi. Fajnie, chciałbym na tym odcinku dropnąć jakąś postać, najbardziej legendę oczywiście. No ale wiem, że to się nie wydarzy, bo to wręcz niemożliwe. O! Możemy mieć Big Boxa. Błagam, żeby coś dropnęło. No nie. A szkoda, widzowie, nie, bo chciałbym coś dropnąć, żeby była ta jedynka, żebym na odcinku coś dropnął. Dobra, tu punkty do Nity, tu tak, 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 tak. Teraz na BONDEK Pro 4 mam nowe konto, też chcę Amberkę, widzowie. Do wygrania, kto napisze Bondi na Gmail, BONDEK Pro Games, będzie mógł wziąć udział w konkursie. A ja teraz odbieram rzeczy za darmo i idę na moje główne konto, aby wbić to, tak, Big Boxa, właśnie o to mi chodziło. Z kim ja mam dzisiaj, mi doszły misje. Na Duo Showdown muszę uleczyć. Dobra, ale... No dobra, wezmę Poco, albo nie, Pamkę, właśnie Pamkę. Gdzie ona tu jest? O. Dziewiąta moc to będzie wysoko. Może mi się uda wbić ponad 20 rangę, to mi odejmie na niej pucharki, o to chodzi, więc... Dobra, weźmy. Idziemy, Barley mi się trafił. No słabo, ale dobra, trudno, nieważne. Oj, coś dziwnie mi chodzi ta Pamka. Dawno nie grałem w Brawl Stars na małym ekranie, bo już mam nowy tablet i słuchajcie, widzowie. No i się przyzwyczaiłem do dużego po prostu ekranu. Spodziewajcie się też odcinków niedługo z Minecrafta. A teraz lecimy na... O nie, ta Bibi ma bardzo dużo. Ja nie mogę, ona 3000 zadaje.
Ten Barley ją chce obić. Ale ona go goni, o nie. Oh shit. Ja nie mogę, widzowie. Uff, dobrze, Barley ma gadżet. O nie, przez chwilę był krótki lag. No, tu nie mieliśmy nic do powiedzenia. Ja nawet praktycznie nic nie uleczyłem. Dobra, weźmy się w garść, widzowie, kurde, zawsze musi być dobrze. Nic się nie stało. Dobra, jedziemy z tym śledziem. Tabi jest wkurzona. Dobrze, lecimy. O, jest mocno, serio. Dobra, trafiłem gościa. O nie, Tik nam zniszczył działo. O, zabiłem go. O. Ten Poco mnie dojechał. O, mamy ciężką sytuację. Tabi nawet ogarnia, choć mogłyby być lepsze. O, to ten głupi Poco mnie zabił. Dobrze. O nie! A było tak blisko. Rank czwarty. Co, ile ja dostałem tego? No nie. Dobra, wezmę ja Poco. Bo po co jest? Po co jest po co? Po co istnieje po co? XD. Widzowie, no serio, lol. No dobra, lecimy. Z kolejną gierką. O nie! Lagi?
Tabi nie da rady. Co? Tabi rozjechała ich. Bo Bi jest mocna, ale nie sądziłem, że rozjedzie ich. Nie wiedziałem, że ona aż tak ogarnia. To jest jeszcze Jessie. Oj, oj, ale ten stół dużo zadaje. Choćby go może pojechać. Trzeba tą Rosę pojechać. To ja się za nią biorę. O, o. No nie, to nie miało sensu, widzowie. Ten odcinek wcale taki krótki nie jest. Czy coś jest? Błagam, powiedzcie, że już to 20. Dobra, widzowie, wracam za chwilę. A więc, widzowie, udało mi się rozegrać kozacki meczyk i zdobyłem 40 i teraz otwieram Big Boxa. No niestety, widzowie, z tego odcinka to by było na tyle. Nie kumam, czemu nic mi nie dropnęło. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.